Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w szóstym odcinku na moim kanale z serii od zera do noża. Nie spodziewałem się, że tak szybko wbijecie te dwadzieścia pięć łapek. Zarzucam poprzeczkę bardzo wysoko. sześćdziesiąt łapek w górę i nagrywam kolejny odcinek. Poza tym, jako że zaczęły się wakacje, postaram się nagrywać wam bardzo dużo materiałów na kanał. Z wstępu to tyle, przechodzimy do wymian. Ostatni odcinek zakończyliśmy na Desert Eagle StatTrak Naga lekko używany, który był warty dwa przecinek trzydzieści euro. Digla wymieniłem na M cztery jeden S stop atomowy przetestowany w boju, który był warty dwa przecinek sześćdziesiąt pięć i tam było trochę dołożyłem jeszcze swojego skina, plus jeszcze on dołożył tam jakiegoś skina, jeszcze skrzynki, także wyszła to w sumie oferta taka, że obaj wyszliśmy na tyle samo, tylko że ja wyszedłem z lepszym skinem i trochę gorszym, a on wyszedł z dwoma takimi po-, połowa do, dobrych, połowa gorszych. Mi się to bardziej według mnie opłacało, co zobaczycie za chwilę, no bo po prostu miałem M cztery fajną o droższą o trzydzieści centów, a tam, że dołożyłem tam jednego skina, to nic się nie dzieje. I właśnie tego atomowego stopa wymieniłem później na M cztery A cztery Smoczy Władca przetestowany w boju, który był warty trzy euro i dwa centy, czyli czterdzieści centów zysku bez żadnych dodatków. Po, tak po prostu się wymieniłem. Później M cztery A cztery wymieniłem na U S P S Cayman przetestowany w boju, który był warty już trzy przecinek dwadzieścia siedem euro. Kolejnie Caymana wymieniłem na A W P Słońce w znaku lwa, lekko używany, który był warty już trzy przecinek pięćdziesiąt jeden centów. I ostatnią wymianą w tym odcinku jest wymiana właśnie A W P Słońce w znaku lwa na A W P elitarny zaprawiony w walkach, który był warty trzy przecinek siedemdziesiąt pięć euro. Więc z dwóch trzydzieści euro do trzy siedemdziesiąt pięć, czyli półtora euro zysku na jednym odcinku. Zajęło mi to może z niecały tydzień, no a to już jest półtora euro zysku, to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. To już koniec tego odcinka. Pamiętaj, że jeżeli chcesz, aby pojawił się kolejny odcinek, musisz zostawić łapkę w górę oraz jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Wpadnij również do grupy z opisu, w której codziennie dodaję moje predykcje dotyczące betowania meczy w C S G O. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Narka.